Jeśli moje filmy pomogły Tobie i Twojemu kitku, wesprzyj mój kanał.
Cześć kociarze! W dzisiejszym odcinku otwieranie paczki z domkiem dla kota z Zooplusa. Zapraszam. Ostatnio poszukuję różnego rodzaju budek i kryjówek dla kotów, ponieważ koty lubią przebywać nie tylko na wysokości, na meblach, na drapakach, ale niektóre z nich lubią ukrywać się we wszelkiego rodzaju budkach. Budka, którą wybrałam, pełni rolę również stojaka na miski i właśnie odpakuję ją dzisiaj na wizji dla Was, abyście również mogli zobaczyć być może ciekawy produkt. Budka zawiera dwa leżaki z pluszu, które być może po jakimś czasie wymienię na inny materiał. Ważne, że można je przymocować za pomocą rzepa do tej budki. Zawiera również w zestawie dwie miski plastikowe. Polecam Wam wymienić te miski plastikowe na ceramiczne bądź szklane. Ja posiadam miski ceramiczne o średnicy szesnastu centymetrów i bez problemu pasują do tego zestawu. Osobiście bardzo lubię produkty wykonane z naturalnych materiałów. Ten domek został wykonany ze sklejki z surowego drewna warstwowego. Nie ukrywam, że spodobał mi się pomysł montażu bez śrub, czyli na docisk. Przygotowane zostały elementy tak, aby łatwo do siebie je dopasować, choć nie ukrywam, że zajęło mi to trochę czasu, gdyż dopasowywanie tych elementów wcale nie było takie proste. Tutaj pokazuję Wam na filmie, jak sklejki zostały dopasowane wzajemnie do siebie. Trzeba było poświęcić na to chwilę czasu, aby to wszystko ze sobą dopasować. Cały montaż tej budki zajął mi chyba z piętnaście minut. Myślałam, że pójdzie mi trochę szybciej, jednak gdy jest ktoś bardziej sprawny i takie rzeczy przychodzą mu z łatwością, to na pewno pójdzie mu to szybciej.
Posiadam w domu wiele kotów, więc zawsze któryś na pewno skusi się na leżakowanie w tej budce, ale to czas zweryfikuje, czy budka zostanie do leżakowania, gdyż ma aż dwa legowiska, czy zostanie tylko stojakiem na miski. Na pewno dam Wam znać, jak przetestują ją moje koty. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.